Dzisiaj w ściądze negocjatora. Jak rozpocząć rozmowę w czasie negocjacji sprzedażowych, jeżeli chcę doprowadzić do sytuacji, aby osoba nie odłożyła słuchawki, nie odwróciła się ode mnie, kiedy chcę jej zaproponować coś, o czym ta osoba jeszcze nie wie? Krzysztof Sarnecki, zapraszam. Wystarczy rozpocząć następującym zdaniem. Proszę pana, proszę pani. Dzwonię w temacie, czy chcę porozmawiać o temacie, co do którego nie mam pojęcia, czy pan, pani będzie zainteresowana. Jeżeli tak rozpoczniesz, to wtedy wiadomo, że po drugiej stronie reakcja osoby jest na pewno pozytywna. Z dwóch powodów. Raz, że mózg tej osoby mówi, no tak, no pewnie, nie wiadomo skąd masz wiedzieć. A drugi temat to jest taki, że większość sprzedawców, handlowców, co mówi? Mam coś fenomenalnego. A przecież on, ona, sprzedający tego nie wie, czy to jest fenomenalne dla drugiej strony. Pamiętaj o tym. Jeżeli chcesz zadać jakieś pytanie, zapraszam na profil LinkedIn QuestCM.